Możesz gdzieś tam freakową karierę zakończyć, Soroko. Jak z tym się czujesz, jeżeli faktycznie wygrasz?
Ja powiem tak, Adam może i zakończy karierę, ale ma w planach przytyć, zrobić taką solidną wagę. On jest potężny chłop, ponad 2 metry.
No on tam właśnie się wykłócał z tutaj jury, że większa waga powinna być, a jednak tutaj 91,7 chyba wyszło, prawda?
Tak, ale ważył się po południu i miał ponad 97, więc tutaj pomyłka zaszła.
No właśnie, ciekawe to było, no ale miało co tutaj akurat walczyć. Powiedz mi, jak oceniasz tak naprawdę to, co tutaj się dzieje na tej gali, bo przed chwilą nawet widzieliśmy walkę Hellboya z owcą. Jak takie sytuacje oceniasz?
No nie zwracam uwagi, wiem, że tam coś się dzieje, ale ja skupiam się na jutrzejszej, na sobie głównie.
A jak wyglądały twoje przygotowania tak naprawdę do walki? Na czym się najbardziej skupiałeś?
Bardziej kondycja, prędkość, nie? Tego.